Wyobraź sobie, że wchodzisz do wielkiego sklepu, a tam totalny chaos. Pomieszane półki, produkty bez opisów, nie wiadomo, gdzie jest kasa. Dokładnie to samo czuje klient, gdy trafia na stronę Twojego sklepu internetowego bez odpowiedniej struktury treści. Ale zaraz pokażę Ci, dlaczego uporządkowanie cyfrowych półek to nie tylko kwestia estetyki, ale także klucz do większej sprzedaży i zadowolonych klientów, nawet tych, którzy nie widzą tego, co jest na ekranie. Polski Akt o Dostępności nakłada na sprzedawców obowiązek dbania o strukturę treści w sklepie internetowym. Zrozumienie wymogów WCAG 2.1 w zakresie struktury treści to podstawa dla każdego, kto chce mieć dostępny i skuteczny sklep. WCAG 2.1 opiera się na czterech podstawowych zasadach: postrzegalności, funkcjonalności, zrozumiałości i solidności. Jeśli chodzi o hierarchię treści, to zwrócimy szczególną uwagę na zasady, które pomogą Ci uporządkować treści w Twoim sklepie. Zasada dostępności, czyli widzę, co gdzie jest. Chodzi o to, aby informacje w Twoim sklepie były czytelne, nie tylko dla oczu, ale także dla programów, które pomagają osobom z niepełnosprawnościami, na przykład czytników ekranu, które na głos czytają stronę. W praktyce oznacza to, że ważna jest organizacja treści w sklepie. Istotne jest stosowanie nagłówków, które pomagają czytnikom ekranu skakać między najważniejszymi fragmentami, a zwykłym użytkownikom szybko skanować treść. To także używanie list z punktorami czy tabel, które podsumowują funkcje lub cechy produktu, ale również stosowanie odpowiednich odstępów między treściami, umieszczania ich w odpowiednie bloki czy też sekcje. W sklepie Shoper niektóre elementy mają już systemowo przypisany nagłówek. Zobacz, nagłówek H1 znajdziesz na przykład w nazwie produktu, znajdującej się na karcie produktu, czy w nazwie kategorii. Nagłówek H2 to na przykład nazwy sekcji w karcie produktu, takie jak opinia o produkcie, opis produktu, ale także nazwy mobilnych sekcji produktowych, moduł z produktami będącymi w promocji, moduł z produktami nowymi, czy produkty dnia. A nagłówek H3 to na przykład nazwy produktów na listach produktów, czy podsumowanie produktów w koszyku. Cała reszta zależy już od Ciebie. W szablonie Storefront dostępny jest specjalny moduł o nazwie nagłówek, dzięki któremu bardzo łatwo dodasz taki element do strony swojego sklepu i ustawisz mu odpowiednią wagę. H2, H3, H4 i tak dalej. Oczywiście nie można zapominać o opisach produktów, opisach kategorii czy o stronach informacyjnych. Tam również należy stosować nagłówki i też należy pamiętać o tym, aby miały odpowiednią hierarchię względem innych nagłówków znajdujących się już na danej stronie. Opisując produkty czy tworząc inne wpisy, Podchodź uważnie do struktury strony, ale także na pozycjonowanie Twojego sklepu. Zasada użyteczności, czyli mogę łatwo działać. Tutaj chodzi o to, jak łatwo użytkownik może kliknąć, wybrać jakiś element, czy ogólnie poruszać się po Twojej stronie, nawet bez myszki. Zadbaliśmy o to, aby korzystanie ze sklepu było możliwe za pomocą klawiatury i czytnika, tak aby klienci z niepełnosprawnościami mogli się szybko i skutecznie dostać do kluczowych elementów Twojego sklepu. Zasada zrozumiałości, czyli wiem, o co chodzi. Zasada mówi o tym, abyśmy pamiętali, aby każda treść była prosta i zrozumiała dla każdego, kto ją czyta. W sklepach Shoper zadbaliśmy o spójność elementów stałych, znaczników w menu, w wyszukiwarce czy etykiet w formularzach. Dobrą praktyką jest dbałość o prostotę treści, ale także dbałość o przewidywalność sklepu. Zamiast pisać w niejasny sposób, dbaj o proste komunikaty. Na przykład w polu formularza wpisz adres dostawy. Nie zmieniaj układu menu głównego czy lokalizacji koszyka na różnych podstronach sklepu. Przewidywalność jest kluczowa dla wszystkich, szczególnie dla osób z problemami z pamięcią czy orientacją w tym cyfrowym świecie zakupów. Podsumowując, dobra struktura treści to jak uporządkowany regał w sklepie. Kiedy wszystko jest na swoim miejscu, odpowiednio oznaczone i łatwo dostępne, każdy klient czuje się komfortowo i bez problemu znajdzie to, czego szuka. To z kolei przekłada się na lepsze doświadczenia zakupowe w Twoim sklepie i, co najważniejsze, więcej sprzedanych produktów.